A teraz jestem nad Sołą, na plantach w Oświęcimiu. Tutaj jest za tymi drzewami kościół Salezjan. I tu widać, jak jest wylane. To już dzisiaj niedużo jest, bo to byłem dwa dni temu. To tu było to wszystko zalane. Aż tutaj za ten mur, co jest, co pokazuje, o, co mają Salezjanie tutaj, to za tym murem jeszcze płynęła woda. Ja myślę, że to było jeszcze gdzieś z pięć metrów nawet wyżej, jak dzisiaj, bo tam aż było pozalewane, aż tam do oddali, tam jest później parking po prawej stronie, to jeszcze na parkingu są ślady, jak było pozalewane to wszystko. A na chwilę obecną to wygląda tutaj to tak, jak, jak nagrywam właśnie, jak to będzie przedstawione. O, tu są jeszcze jakieś barierki. Tu to wszystko jest pozalewane. O. Tam dalej się idzie, droga jest do nowego mostu. A dzisiaj to jest tak tutaj. No to to było, masa wody tu jeszcze była. Ze dwa razy gdzieś pewno tyle, co ja mam wzrostu. Bo tam później w stronę starego mostu jest wyższy wał i, i tutaj jest takie obniżenie, że tutaj to było na, tak pozalewane, że tak to wygląda. O. Tu widać, jak drzewo wyrwało. Razem z korzeniami leży. A tutaj ławeczka zalana ze śmietnikiem. A tam widać, tam jest śmietnik i widać, jak są powywalane, powywracane butelki. To tu wszędzie woda szła, bo tu widać po trawie nawet, jak szła też. Że trawa jest w tamtą stronę przechylona cała. O. I tu im rozwaliło tym Salezjanom mur nawet. Bo tu siatką założyli, a mur jest rozwalony tutaj. No, tu widać butelki, jak są powyrzucane ze śmietnika. To raczej nie ze śmietnika będzie, tylko z tych tutaj kontenerów, co tam, co tam widać, o co tam stoją. O, tu są kontenery. I tu wszystko jeszcze woda płynęła. O. Jest porozwalane wszystko, cały mur. I ta woda tam sięga, zaraz pójdę na parking, to widać miejsce, gdzie, gdzie woda sięgała.
No i tu jest kościół Salezjan teraz. I jest tutaj na plantach taki parking, co nieraz parkuje auto. I tutaj widać właśnie miejsce, gdzie woda sięgała dokąd. Tu mamy kościół, tu już mamy te schodki, co są do góry. Na planty, co prowadzą tutaj. I od tego miejsca tutaj wszystko było pozalewane. Dwa dni temu jeszcze. A jak jest daleko teraz? Jeszcze o, trzeba iść, żeby dojść do, do wody. A tu widać, jak było zalane. O, jest ta smuga, co woda tu sięgała. I teraz idę w kierunku wody. To to całe wszystko było tutaj pozalewane. siedemnastego, osiemnastego maja dwa tysiące dziesiątego roku to to wszystko było tutaj zalane. Taki kawał jak ja idę. O. I dopiero już teraz rzeka mniej więcej wróciła do swojego tutaj koryta. O. Tu dopiero płynie. Tu to wszystko płynie. O, ławka jeszcze i następny śmietnik. I teraz se płynie tutaj, o. Spokojnie, spokojnie, swoim ciągiem.